Cześć, mam za sobą bardzo ciekawy rejs. Ciekawy i trudny. Jeden z najtrudniejszych, jakie miałem w ostatnich latach. Mój samotny rejs na pokładzie jachtu Azymut. A jak było? Posłuchajcie. Początek rejsu to wyspa Sommarøy. Dotarłem tu po ekspedycji na północ Svalbardu, a potem po kolejnym trudnym rejsie przez Morze Barentsa, Wyspę Niedźwiedzią do brzegów Norwegii. A kilka poprzedzających dni przed rejsem poświęciliśmy na intensywną i dość męczącą fizycznie pracę serwisową na jachcie Azymut. Cały czas będąc pod presją czasu. No i zaczął się realizować scenariusz, w którym samotnie będę musiał lub chciał przepłynąć Azymutem z Sommarøy do Bodo. Bodo, skąd za kilka dni Azymut ruszał w kolejną swoją wyprawę. Przede mną dwieście mil trasy, dwie noce bez snu. Musiałem wykorzystać zbliżające się okno pogodowe. Nie najgorsze, bo cały czas przez ostatnie dni przechodziły nad tym terenem kolejne niże i pogoda była sztormowa. Godzin poświęciłem na dokładne zaształowanie jachtu. Wiedziałem, że jak ruszę, nie będę miał już możliwości zejścia pod pokład, dlatego musiałem zabezpieczyć się przed tym wszystkim, co mogłoby powypadać, kiedy jacht zostanie rozbujany przez kilkumetrowe fale. Koło godziny dwudziestej trzeciej byłem już gotowy. Wiatr trochę zelżał, niestety była bardzo niska woda. Kto był ze mną na Sommarøy, wie, jak trudny jest manewr podejścia i odejścia od tego pomostu. Są bardzo duże wypłycenia, dużo skał, bardzo mocne prądy i wąski kanał. W zasadzie zero możliwości popełnienia błędu. Dlatego <clears throat> odbierałem po kolei liny od Piotra i od Łukasza, którzy mieli teraz samochodem wracać do Polski. Ostatnio Piotrek oddał mi na pokład, a ja tak wcześniej ją przygotowałem, że gdyby co, nie miała możliwości wkręcenia się w śrubę. No i ruszyłem. Przede mną przygoda. Trasę podzieliłem na kilka etapów. Pierwsze dwa były dość trudne. Odejście od pomostu. Całe szczęście udało mi się to zrobić pomimo nocy. Jacht posłuchał mnie. Manewr wyszedł tak jak planowałem. W bardzo wąskim kanale udało mi się obrócić jacht i ruszyłem do przodu. Wypływałem powoli z wąskiego kanału, głębokości, które miałem pod sobą, to na poziomie trzech metrów. Drugim trudnym odcinkiem było opłynięcie od północy wyspy Hillesøy. Pływa się tam pomiędzy szkierami.
wystawionym na fale nadchodzące z północy, duże fale, do których musiałem ustawić jacht prostopadle, więc te najbliższe siedem osiem mil zapowiadało się dość trudno. I tak też było. Kiedy wypłynąłem na zewnątrz, na północ od wyspy Hillesøy, napotkałem kilkumetrowe załamujące się fale. No wszędzie rozbijały się białe grzywacze, wszędzie było widać skały. Jachtem bardzo, bardzo mocno rzucało, tym bardziej, że płynąłem prostopadle do fal. Myślałem cały czas, co z tą cumą na dziobie, czy jednak nie wpadła do wody. No, odbijacze na zewnątrz tańczyły na falach, ale nie odważyłem się na tym odcinku wyjść z kokpitu. No, gdyby <laughs> się cokolwiek stało, no to zero szans ratunku. Także musiałem płynąć. Półtorej, dwie godziny płynięcia w tych warunkach i opłynąłem wyspę i wreszcie mogłem skierować się na południe w stronę fiordu i tym samym warunki troszeczkę się już uspokoiły. Przede mną kolejny etap trasy, czyli jakieś sto dwadzieścia sto trzydzieści mil żeglugi w fiordach. Starałem się płynąć z prędkością nie mniejszą niż sześć węzłów. Po drodze kilka trudnych nawigacyjnie i wąskich miejsc na trasie z dużą ilością statków, z którymi musiałem się mijać. Zatem pełna uwaga, koncentracja i odcinanie kolejnych mil za mną. Opadły pierwsze emocje, zapanował spokój, a wraz z nim po dwóch godzinach przyszedł <laughs> pierwszy kryzys. Zechciało mi się bardzo spać. Wychodziły ze mnie nieprzespane noce, zmęczenie, ale nie mogłem się temu poddać. Musiałem doczekać do świtu. Niestety jachtem nie da się zjechać jak samochodem na parking i zatrzymać na chwilę. Musiałem płynąć. No, okej, trzeba pobudzić organizm. Kawa, herbata, pestki dyni, woda, banany, gimnastyka. Na szczęście do tego wszystkiego zaczęły przychodzić burze śniegowe, więc zaczęło robić się ciekawie. W ten sposób pokonałem sen i powitałem pierwsze promienie słońca czy jasność na wschodzie. Dzień minął mi spokojnie. Prawą burtą opłynąłem wyspę Senię, później przepłynąłem pod mostem w miejscowości Finnsnes. Kilkadziesiąt mil później ominąłem prawą burtą Harstad. No i kolejnym wąskim fiordem dopłynąłem koło godziny siedemnastej do miejscowości Londingen. Mały, klimatyczny porcik będący początkiem Lofotów.
Przede mną otwarło się morze, fiord Vestfjorden i sześćdziesiąt mil, ostatnich sześćdziesiąt mil do Bodo, do końca mojej podróży. Jak funkcjonowałem przez dzień? No musiałem kilka razy zejść na dół, y, pić duże ilości płynu, no i też korzystać w sposób bardzo, bardzo szybki z toalety, no, ale były takie odcinki, kiedy mogłem sobie na to pozwolić, aczkolwiek wszystko było w dużej dynamice. Było dobrze. Miałem przed sobą trzydzieści mil po miarę otwartym morzu. W końcu mogłem postawić żagiel i przez te kilka godzin przygotować się do trudnej nocy. Próbowałem przespać się kilka razy po siedem minut, taki cykl. Taki cykl wydawał mi się w miarę bezpieczny, że taką przerwę mogłem sobie pozwolić w analizie sytuacji na morzu. Ustawiałem budzik, kładłem się w kokpicie, głowę wystawiałem na zewnątrz, ale po kolejnej nieudanej próbie zrezygnowałem. Musiałem się zmierzyć ze słabością i zmęczeniem. Włączyłem Netflixa i zacząłem oglądać jakieś filmy. Wszystko, aby pobudzić mózg. No i ćwiczenia fizyczne, przysiady, <laughs> rozciągnięcia, krótkie skippingi. Zaczynał się rozwiewać jakieś sześć siedem w skali Beauforta i to pozwoliło mi przyspieszyć do ośmiu węzłów. I w takich warunkach po kilku godzinach wszedłem w szkiery. Zostało mi jeszcze trzydzieści mil, kilka godzin. Wciąż walczyłem z sobą i czułem, że mam coraz mniej sił oraz uwagi. A uwaga była mi teraz bardzo, bardzo potrzebna. Wokół były skały, duże fale, kilka statków, z którymi się mijałem, które musiałem cały czas obserwować. Ale z drugiej strony wydawało mi się już tak bardzo blisko i wiedziałem, że już tego nie wypuszczę. Na niebie pomiędzy kolejnymi chmurami ze śniegiem, chmurami burzowymi pokazywała się zorza. Zmusiłem się do uwagi, kolejne mile zostawały za mną. Po jakimś czasie pojawiły się w oddali światła Bodo. Czułem, że jestem blisko. Organizm mój reagował bardzo, bardzo dziwnie. W ciągu dwóch, trzech godzin musiałem kilkanaście razy skorzystać z toalety, ale w końcu zbliżyłem się do wysp i rozpocząłem slalom między nimi. Podejście do Bodo jest bardzo ciasne, bardzo wąskie i należy płynąć bardzo starannie. Ale to tylko pobudziło moją uwagę, dało mi dodatkowych sił i przed godziną piątą wpłynąłem w główki portu Bodo. Czułem się bezpiecznie, ale pozostało przede mną ostatnie zadanie. Samodzielnie, przy skrajnym zmęczeniu, zaparkować azymuta. Całe szczęście zostało mi jeszcze trochę adrenaliny.
Postawiłem w środku mariny jacht w dryfie i szybko przywiązałem odbijacze. Przygotowałem do rzucenia, do rzucenia trzy liny z dziobu, ze śródokręcia i z rufy. Chciałem dopłynąć azymutem do pomostu, wyrzucić je na brzeg i zeskoczyć i przewiązać jacht. Obawiałem się, że jeśli coś pójdzie nie tak, to jacht, te czterdzieści ton, odpłynie mi od pomostu i już nic nie będę w stanie zrobić. Obawiałem się odpychającego wiatru. Ale wszystko poszło zgodnie z planem. Kiedy wyskoczyłem na pomost, udało mi się już pierwszą liną bezpiecznie złapać jacht, a dwie pozostałe posłużyły mi za asekurację. Kiedy sytuacja została opanowana, zacząłem wiązać jacht już docelowo. Poprawiałem odbijacze, wiązałem szpryngi, cumy z nadmiarem. Wszystko zajęło mi ponad godzinę, co tylko uświadomiło mi, jak bardzo jestem zmęczony. Ale chciałem ze spokojem położyć się spać, zatem wszystko musiało być klar. Nie pamiętam momentu uśnięcia, ale obudziłem się, jak mi się wydawało, po dwóch, trzech godzinach, a kiedy popatrzyłem na zegarek, byłem zdumiony. Spałem nieprzerwanie czternaście godzin. Musiałem wziąć się w obroty. Jutro miała przylecieć ekipa, a ja musiałem przygotować jacht. Ten mój rejsik był dla mnie ważny. Nie jest to jakiś wielki wyczyn żeglarski, ale jest to dla mnie doświadczenie i wiedza, jak reaguje na zmęczenie mój organizm. Dużo się o sobie dowiedziałem, a to bardzo cenne doświadczenie. Pozdrawiam.